Chyba się nagrywa, więc pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj szybki temat SXO. Co to jest SXO? Bo dosyć to jest nowy termin. Wcześniej mówiło się tylko SEO albo UX, UI, czyli User Experience, User Design i tak dalej. Te kwestie były podzielone. Klasyczne SEO i to poruszanie się użytkownika po stronie. Natomiast jeśli chodzi o SXO, to jest połączenie tych dwóch terminów, czyli nam chodzi tutaj o to, żeby, dokładnie przeczytam tutaj od siebie ze strony, chodzi o to, żeby musimy zadbać nie tylko o kwestie SEO, które pozycjonują stronę, aby roboty Google wyświetlały ją zdecydowanie wyżej w wynikach wyszukiwarki, ale także aby dana witryna była jak najbardziej przyjazna dla użytkownika, tym bardziej, że jest to możliwe, kiedy zastosujemy właśnie SXO. Jest to połączenie więc pozycjonowania z doświadczeniem użytkownika, które możemy zobaczyć na przestrzeni czasu podczas korzystania z danej witryny. To jest tutaj u nas na stronce. Jeśli ktoś z Was jest zainteresowany SXO, to oczywiście zapraszam do kontaktu. Bo można dosyć sporo wyciągnąć tutaj dla swojego sklepu e-commerce, czy dla usług, jeśli macie usługi. Jest tutaj kilka kwestii, w których one mogą pomóc oczywiście jak najbardziej. Kwestie, które są, oczywiście zapraszam Was na ten artykuł, który jest tutaj widoczny, link będzie w opisie tego filmu. I tu mam taki fragment, który też chciałem przytoczyć. Na jakie korzyści możemy liczyć z SXO? Otóż przede wszystkim możemy liczyć na znaczne zwiększenie widoczności witryny, a także przede wszystkim na zwiększenie liczby klientów, bo użytkownik nie opuści jej z powodu błędów, które przed wykonaniem SXO byłyby widoczne. Ponadto poprzez wykonanie konkretnych działań dana witryna staje się o wiele bardziej intuicyjna, a także czytelna i, co za tym idzie, ciekawa. Więc możemy mieć pewność, że zostało wykonane wszystko, co niezbędne, aby Twoja strona była jak najlepiej dostosowana do potrzeb jak największej liczby użytkowników. Dużym błędem jest skupienie się na przykład wyłącznie na użytkownikach, którzy korzystają z przeglądarek dostępnych na klasycznym komputerze, z pominięciem tych, osób, które korzystają głównie z telefonów komórkowych. Nie chcę tutaj czytać całego artykułu, macie go w opisie filmu, także jeśli potrzebujesz SXO u siebie, w e-commerce, w sklepie czy na stronie usługowej, to zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie, Rafał Schreiner, Unique SEO.